Witam, nazywam się Aneta Grzanek. Jestem właścicielem szkoły językowej Convers. Ja uczestniczyłam we wszystkich szkoleniach Akademii pierwszego stopnia oraz w jednym szkoleniu z drugiego stopnia. I muszę powiedzieć, że była to bardzo dobra decyzja, ponieważ zrozumiałam, czym jest zarządzanie szkołą językową. Zrozumiałam, jak ważne jest być liderem, który motywuje swoich pracowników, który wie, jak nawiązać z nimi dobre i wieloletnie relacje. Bardzo cennym dla mnie szkoleniem było szkolenie ze strategii marketingowej, ponieważ nauczyłam się, jak skutecznie budować strategie marketingowe, a, oraz zrozumiałam, jakie błędy popełniałam dotychczas, promując swoją szkołę. Wiem, dlaczego niektóre kampanie reklamowe okazały się fiaskiem. Ponadto poznałam różne narzędzia finansowe, które bardzo często są lekceważone przez językowców, a które są niezwykle ważne w prowadzeniu każdej firmy. Bardzo cennym szkoleniem było również szkolenie z aspektów prawnych, gdzie nauczyliśmy się, jak konstruować poprawne umowy, jak zabezpieczyć się przed ewentualnymi problemami. No cóż, kończę akademię z głową pełną pomysłów, z ogromną motywacją do zmian. Czuję się pewnie, ponieważ wiem, że mam odpowiednią wiedzę, aby te, te zmiany dokonać. Poza tym Akademia daje też wspaniałą możliwość nawiązania świetnych relacji z innymi właścicielami szkół językowych. Podczas zajęć dzielimy się swoją wiedzą, doświadczeniem. Także nie tylko od trenerów się sporo dowiadujemy, ale również od, od, od siebie. I dla mnie osobiście te relacje, mam nadzieję, że będą się utrzymywać również długo po Akademii. Także ja bardzo polecam, na pewno wezmę udział w Akademii w przyszłym roku w drugim stopniu i polecam wszystkim, którzy mają jakieś wątpliwości. Warto, warto poświęcić ten rok i tutaj przyjechać. Dziękuję.